Ja od 1995 roku jestem dziennikarzem śledczym, który próbował ten zawód zawsze uprawiać na zasadzie misji. Wierzyłem, że jest to misja. Byłem w pierwszym zespole dziennikarzy śledczych w Polsce, w dzienniku Życie, razem z moimi trzema kolegami i chyba wszyscy wtedy wierzyliśmy, że ten zawód to jest coś więcej niż praca, że to jest jakaś wielka odpowiedzialność próbować odkrywać to, co jest zakrywane, a zarazem coś, o czym opinia publiczna ma prawo wiedzieć. Zakładam, że jeżeli choć gram prawdy jest w tym, że pan prezydent ma tak wielkie poparcie, to znaczy, że opinia publiczna nie zna pana prezydenta, bo gdyby znała, gdyby wiedziała o nim całą prawdę, albo przynajmniej część prawdy, to zapewne to poparcie byłoby inne. Ja tak naprawdę zainteresowałem się panem prezydentem w roku 2006, w grudniu 2006 roku, gdy zgłosił się do mnie policjant, oficer Centralnego Biura Śledczego, mówiąc o tym, że prosi mnie o to, bym pomógł jemu i jego kolegom w dokończeniu niezwykłego śledztwa. To śledztwo zaczęło się od niezwykłej śmierci dyrektora czwartego oddziału Banku PKO BP w Warszawie, pana Krzysztofa Sutora, którego znaleziono martwego we własnym mieszkaniu z trzema ranami postrzałowymi, przy czym każda z tych ran była śmiertelna, jedna zadana z kilku metrów, a mimo to uznano to absurdalnie za samobójstwo. Policjanci poszli tym tropem od Krzysztofa Sutora i doszli do fundacji, o której w ostatnim czasie w mediach jest głośno, o której przez całe lata nikt, w zasadzie chyba byłem jedynym dziennikarzem, który pisał o tej fundacji, a dopiero od grudnia, dokładnie od przesłuchania prezydenta Komorowskiego w Pałacu Prezydenckim, gdzie miałem tą możliwość, by zadawać prezydentowi wiele pytań, dopiero tamtej pory o tej fundacji zaczęło się mówić w sposób bardziej otwarty. Mówię o fundacji o nazwie Pro Civili. Więc oficer Centralnego Biura Śledczego powiedział mi, że to zabójstwo Krzysztofa Sutora doprowadziło do Fundacji Pro Civili, niezwykłej fundacji. Co to takiego była Fundacja Pro Civili? To była fundacja, która została założona przez oficerów WSI po to, by pomagać ludziom, których spotkał trudny los. Funkcjonariuszom publicznym, oficerom Wojska Polskiego i innym, którym zawaliło się życie. Ktoś zachorował, ktoś popadł w kłopoty finansowe albo inne. Jest fundacja, która wyciąga pomocną dłoń. Takie były założenia. W rzeczywistości nie miało to nic wspólnego z rzeczywistością, bo od pierwszego dnia tej działalności fundacja zajęła się biznesem na wielką skalę. I żeby to był tylko biznes, to by było pół biedy. Zajęła się działaniami przestępczymi.
Dlatego, że wchodziły tutaj w grę wyłudzenia, wielomilionowe wyłudzenia z banków, choć wchodziło w grę tworzenie różnych spółek, podspółek, spółek córek, te spółki córki tworzyły kolejne spółki. One wszystkie wzajemnie sobie wyświadczały usługi na papierze, tworzyły taką sieć, a w rzeczywistości każda z nich zajmowała się wyłudzeniami na wielką skalę, na niebywałą skalę.